Powiem plażowiczki, ale <laughs> ale ogólnie bardzo przyjemnie. Sik. No, słuchajcie, my mieliśmy ogromne szczęście, że zobaczyliśmy w ogóle ten wschód słońca, bo pokażę wam, jak teraz to wygląda. Ogólnie naprawdę było słońce, nawet mam fotki w słońcu. A teraz zrobiło się strasznie dziwnie. Jest totalna mgła, słońca w ogóle nie widać. Tam nawet widać, jaka ta mgła jest. A najlepsze to jest to, że tam na tym półwyspie jest normalnie... Co to jest, Iwo?
Port.
Tam jest normalnie wielki port, którego teraz w ogóle nie widać, a normalnie są wysokie wieże, więc ogólnie klimat bardzo dziwny. A i tak bardzo fajnie, <laughs> ale i tak bardzo fajnie, że pojechaliśmy, nie?
Tak.
<laughs> Co to było?
Ja znalazłam muszelkę fajną! Cicho. Coś to jest.
To jest muszelka fajna?
No nie wiem, coś dziwnego, Jezu. Cicho. Zobacz na mojego psa, jak kopie.
O Jezus, dobra, jestem jednak trochę zmęczona i trochę dało się odczuć, że spałam 3 godziny. Anyways, lecimy, słuchajcie, na siłownię. Wyglądam jakoś tak okropnie, ale to chyba właśnie dlatego, że jestem zmęczona. Fajnie było na plaży. Warto było jechać, szczególnie, że my naprawdę mamy strasznie blisko, słuchajcie, na morze. Jechaliśmy jakieś 40 minut, więc to w ogóle powinniśmy być o wiele częściej. Jest 10:30, ja o 14:00 mam obiad u babci, muszę i ładnie wyglądać i się pod żadnym pozorem nie spóźnić. Więc idziemy na siłownię. Powiem wam, że mam ostatnio kryzys z siłownią, szczególnie w ogóle z dietą też. Szczególnie od kiedy wróciłam z wakacji, to chodzę cały czas głodna, bo chyba sobie tak po prostu żołądek rozszerzyłam, serio. I kurde, ciężko mi wrócić do siłowni, bo po prostu jakoś tak nie chce mi się i to powoduje, że czuję się źle, im gorzej się czuję, tym bardziej mi się nie chce iść.
Więc masakra, dlatego dzisiaj chyba zrobię cardio plus rozciąganie, bo normalnie boli mnie ciało. Ja jak mam tak mniej ruchu, to normalnie czuję taki dziwny ból ciała. Może to jest bardziej psychicznie niż fizycznie, ale i tak dobrze, że tak jest, no bo to mi przypomina, że ten ruch jest bardzo potrzebny. Zjadłam sobie banana i kilka orzechów i wypiłam sobie, słuchajcie, tego GBS-a, frappę. Dominik kupił i powiedział, że on powiedział, że mu nie smakuje. To jest w ogóle smak lodów z białą czekoladą i truskawką. Dziwny smak, ale ogólnie bardzo, mi, może nie bardzo dobre, ale mi smakowało i wypiłam i chyba mi to dodało energii, bo w sumie aż mi się zachciało gadać, więc chyba tak. Mam jeszcze taki fun fact, że im bardziej menelsko wyglądam na siłowni, tym bardziej mi się chce ćwiczyć. Więc idę bez makijażu i w jakichś takich koszulkach pierwszych lepszych, to się czuję coraz lepiej. Serio, dziwne to jest. Tak naprawdę to najbardziej mi się po prostu chce chcieć. Ja chcę, żeby mi się chciało, bo wiem, że jak mi się chce, to ja to robię. Ale przecież każdy tak ma, że jak mu się chce, to to robi. Po prostu chcę chcieć i tak się zastanawiałam, że kurde, no ale dobra, chcę chcieć, ale wiecie, jakby chcę chcieć mieć ochotę, chcę chcieć iść na siłownię, chcę chcieć iść na spacer, jeść zdrowo i tak dalej. Ale niestety w życiu, w mojej opinii jest tak, że żeby nam się chciało, to na początku musi nam się nie chcieć. Więc mam nadzieję, że teraz pójdę na siłownię. Nie chcę, ale chcę chcieć, <laughs> rozumiecie? Więc idę, mimo że nie chcę, ale chcę chcieć, więc idę. To brzmi śmiesznie, ale to jest naprawdę dobry przekaz, więc jedziemy, słuchajcie. Robimy sobie cardio, porozciągam się, bo mnie bardzo bolą ostatnio plecy. Stwierdziłam, że umyję już od razu włosy na siłowni, bo się spieszę, ale nie wzięłam odżywek. I w sumie zrobiłam to celowo, ale teraz uważam, że to jest głupie, bo mogłabym już nałożyć odżywkę i w domu po prostu ją spłukać. Słuchajcie, ważny przekaz. Nie wiem, czy to po mnie widać, ale jeżeli to oglądacie, ruszcie się, ruszajcie się, ruszcie się dzisiaj. Cokolwiek, mały spacer, w ogóle jaka odrapana kierownica, przepraszam. Cokolwiek, nie musi to być bieganie, ale to może być spacer, czy nawet siłownia, taniec, nawet rozciąganie. Ruszcie się, zobaczcie jak ja, no może tego po mnie nie widać, ale ja czuję się cudownie, naprawdę czuję się cudownie. Długo nie czułam się tak dobrze, a robiłam różne rzeczy, żeby poczuć się dobrze, ale ruch to jest podstawa mojego szczęścia i uważam, że jeżeli mojego, to waszego też. Teraz jedziemy szybko do domu.
Nakładam odżywkę na włosy i się maluję i wiecie co? Babcia robi obiad, no wiadomo, jak babcia robi obiad, to trzeba zjeść pyszne rzeczy, ale zrobię sobie jakiegoś szejka takiego niskokalorycznego, żeby jednak nie iść z takim pustym żołądkiem, bo mało dzisiaj jeszcze jadłam, żeby nie iść z takim pustym żołądkiem, żeby po prostu no nie jeść za dużo to mnie. Na razie jestem na parkingu, więc się nie przejmujcie, już chowam kamerę, bo ostatnio miałam właśnie komentarze, że jakby no jestem nieodpowiedzialna, że mówię w trakcie jazdy. Ja wtedy miałam telefon postawiony na takim przyczepionym stojaku, teraz już mi się połamał i absolutnie no to było tak, jakbym sobie rozmawiała teraz z kimś innym, tak? Więc jakby rozumiem i w sumie okej, nie będę nagrywała, bo bez sensu, ale nigdy bym nie narażała ani swojego życia, ani nikogo innego jeżdżąc autem. Pa. Ja zmieszałam tutaj połówkę ogórka, bo stwierdziłam, że jolo, pół banana, siemię lniane, chia, mleko, odżywka białkowa i jagody kamczackie. To wyszło przepyszne. Przepyszne. Jestem w szoku. Wiadomo, odżywka białkowa, kokosowa. Dzień dobry, moi drodzy. Słuchajcie, poniedziałek zaczynamy od montowania filmu tak naprawdę. Więc jeżeli nie widzieliście jeszcze ostatniego vloga, to serdecznie Was zapraszam. Szukam właśnie muzy i chcę dzisiaj go dodać, więc trzymajcie kciuki. Jem sobie właśnie śniadanie. To są, słuchajcie, bułki zapiekane z pomidorami, z serem mozzarella light plus z piersią z kurczaka, którą dostałam od mojej babci z urodzin. I do tego mam wodę, dwulitrowy kanister z KFD. Mam współpracę z KFD chyba 2 lata i jeszcze nigdy nie kupiłam sobie tego kanistra, bo myślałam, że one są jakieś nie wiadomo jak wielkie. No faktycznie jest duży, ale jak na to, że ma 2 litry, to jest naprawdę bardzo poręczny i jest zarąbisty, bo nalałam sobie wodę wieczorem przed snem i rano już miałam i teraz jeszcze mam, a ja piję dużo wody, ale jak już muszę ją sobie nalać, to czasami nie zapominam, bo mi się nie chce. Ludzie są leniwymi stworzeniami, więc taka dwulitrówka jak najbardziej mi odpowiada. I wbrew pozorom byłam zaskoczona, jak wygodnie się z niego pije. I dzisiaj, słuchajcie, w planach jest morze. Miałam wczoraj powódź, nie zamknęłam okna dachowego na poddaszu góry. I tutaj właśnie suszą się jeszcze ręczniki. Była jedna wielka kałuża, a w tej kałuży na samym środku przedłużacz z kablami. Masakra. A jeżeli chodzi o te palety, to zapytajcie się Dominika, dlaczego w naszym salonie stoi 16 palet, bo co on chce z nimi zrobić, nie wiem, a są tu już bardzo długo.
Dzisiaj tak takie typowe plażowiczki, ale właśnie mi tego brakowało. Jak ostatnio byliśmy na tym wschodzie słońca, to właśnie mi brakowało takiego pójścia nad morze, jak taki typowy plażowicz, wiecie, z parasolem, z kocami i pełną ilością, wiecie, mieć mnóstwo rzeczy. Więc jestem ogólnie zadowolona, bo mieszkamy tak blisko morza, a w sumie rzadko kiedy ja byłam dopiero drugi raz w tym roku nad morzem. Więc mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu sobie pojadę. Nawet wiecie co, stwierdziłam, że kurde sama mogę jeździć. Bardzo lubię morze. Na przykład dzisiaj widziałam typiarkę, która robiła jogę nad morzem sobie. I mega mi to zaimponowało, bo tak właśnie fajnie sobie przyjść nad morze, bo mimo wszystko jest bardzo przyjemnie.
Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, need to, turn me around, need to. Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, need to, turn me.
Wróciłam, słuchajcie, z tego morza. Ogarnęłam się chwilę i od razu poleciałam na rower, żeby się trochę poruszyć, no bo mimo wszystko na plaży się nie ruszałam za dużo. A na siłkę było już za późno i powiem wam, że tak super mi było. Puściłam sobie swoje ulubione nutki na rowerze, w ogóle zwiedziłam chyba pół mojego miasta. W ogóle naprawdę pięknie było. I wzięłam teraz szybko prysznic i robię sobie kolację w postaci po prostu wielkiego talerza pomidorów z solą i z bazylią. Ale serio było super i było cudownie i fajny taki wieczór. Wiecie, powiem wam, że teraz ogólnie przez 4 dni nie ma Dominika, przez weekend i poniedziałek, wtorek. Dopiero w środę w sumie wracam. Ale mam naprawdę dobry czas, fajnie. Ja te wyjazdy wbrew pozorom lubię, bo po pierwsze jest bardzo fajnie, jak Dominik wraca. Po drugie, mam czas sama dla siebie, a to też jest ważne. A jakby Dominik siedział w domu, to pewnie ciężej byłoby mi iść na rower. Jak już to bym poszła z nim i też pewnie by było fajnie, ale jednak samemu też trzeba. Uwaga. Mało dzisiaj zjadłam, ale w sumie kalorycznie. Nie jestem głodna, może trochę w sumie, ale do tych pomidorów dokroję sobie trochę tofu, bo tofu wędzone mam, a jadłam dzisiaj dosyć mało białka. Po prostu tak pokroję je, lubię je w sumie jeść bez obróbki.
Nad morzem jadłam frytki, loda włoskiego, placka ziemniaczanego jednego, jabłka i brzoskwinie. I oczywiście kanister z wodą, on jest zarąbisty. Nalejemy sobie. Butelki są fajne, bo da się kontrolować, ile wody się piło. No ja nalałam sobie 2 litry, ale wczoraj wieczorem i do teraz aż mi trzymało, więc nie wiem, ile wypiłam, ale na pewno mniej niż 2 litry, więc piję. Mimo że śmiesznie to wygląda, to jakby to ma sens. I idziemy sobie jeść i powiem wam, że w sumie jestem trochę zmęczona, sobie po prostu pozwolę pochillować. Słuchajcie, film dodany na YouTube'a, jeszcze czeka go miniaturka, więc ja jadę na siłownię, otworzyłam jeszcze paczki w domu, dostałam takie cudowne paczki, jedna do współpracy, z której mega się jaram. Na razie chyba nie mogę powiedzieć, jaka to jest współpraca, ale już soon na moim Instagramie będzie, więc tak się cieszę z tej współpracy, serio. A druga paczka to jest od Annabelle Minerals, kosmetyki mineralne, więc jak wrócę do domu, to chcę sobie zrobić nimi make-up, bo mam prawie wszystko. Mam i podkład, i korektor, i zobaczymy, jak to wyjdzie. I jeszcze jak wrócę, to słuchajcie, mam ostatnio takie jedno zlecenie z takiego sklepu odzieżowego w Tczewie, który chce zostać renowany, który chce przejść renowację i odnowienie, więc ja zajmuję się częścią marketingowo-social mediową, a moja siostra jako grafik taką częścią graficzno-wizualną, więc musimy sobie dzisiaj stworzyć komunikację. Ja już od długiego czasu o tym myślę, więc dzisiaj muszę moje wszystkie myśli zebrać na prezentacji i na papierze, więc fajny dzień. I jeszcze chcę po drodze, słuchajcie, zajechać do sklepu i miałam iść na solarium, bo wczoraj byłam na tej plaży, trochę może się opaliłam, ale to jest tu za mało dla mnie, więc no myślę, żeby sobie spróbować z tą solarium, szczególnie że w sobotę mamy imprezę i chcę być opalona na końcówkę wakacji, więc no, jedziemy na siłkę najpierw. Zmęczyłam się. Zostawiłam, słuchajcie, auto pod siłownią. Robili jakiś tam remont i normalnie mam całe auto w białym prochu. Nie wiem, co to jest. W sumie może trochę już zeszło. No nie wiem, opłukam to auto. Mam nadzieję, że jak umyję samą wodą, to się nic złego nie stanie, bo nie chcę go od razu myć, bo było ostatnio myte, a pojechałam na najdroższą myjnię, a jeszcze czeka mnie wizyta w Rossmannie, a wiadomo, jak zawsze się wizyty w Rossmannie kończą, więc... Nie wiem, te myjnie są dziwne, bo tej aktywnej piany mega mało dałam i spłukujesz to wodą, a to i tak robi się jeszcze jedna wielka piana, więc jakby chyba zależy im na tym, żeby właśnie jak najdłużej tą pianę zmywać. Czuję się jak taka typowa teraz baba, za przeproszeniem, no bo mam trochę piany, ale to jest wszystko tak zmyte. Ja nie wiem, czy to teraz jest dobrze umyte? I don't know. Dzwoniłam do Dominika się skonsultować, ale nie odbiera ode mnie, więc Nie wiem. Mam maseczkę na włosach, bo już myję jak najszybciej włosy, mimo że mi się strasznie nie chce. Taka zmęczona teraz jestem, ale wiecie, jeszcze dzisiaj nic nie jadłam praktycznie, więc to jest crazy. A tutaj mam miseczkę zupy krem z pomidorów z Lidla, moja ulubiona.
I feel like I fell asleep 10 minutes ago.
Ogarnęłam się i mam całkowicie w 100% zrobiony makijaż kosmetykami mineralnymi. Ja pierwszy raz mam z nimi styczność. Może trochę róż... W sumie mam wrażenie, że jest git, ale pierwszy raz nakładałam róż sypki, więc nie wiem, czy dobrze to zrobiłam. Ja się czuję, jakbym w ogóle nie miała makijażu. Czuję tylko tak naprawdę, że mam pomalowane rzęsy, ale cała reszta, ta twarz jest po prostu tak pięknie wykończona i tak przyjemna w dotyku. I'm in love. Zobaczymy, jak mi się będą nosić, bo nie chcę... No nie no, ale już teraz po prostu nie wiem, co miało pójść nie tak, ale zobaczymy, jak z trwałością, chociaż słyszałam, że bardzo długo się trzymają. Wow, po prostu wow. A teraz słuchajcie, lecimy na Barbie do kina. Jeszcze muszę kilka rzeczy zmontować, ale tak za pół godziny wychodzę z domu i w końcu idziemy na Barbie. Po takim czasie. Ja w ogóle myślałam, że już nie emitują, ale jednak emitują, więc idziemy zobaczyć. Bardzo chętnie, bardzo chętnie podzielę się z wami moją opinią. Tylko nie wiem, co mam ubrać, bo nie wiem, co mam ubrać. Bo w kinie zawsze jest problem z tą pogodą. W kinie zawsze jest problem, że jest zimno, bo jest klima i siedzisz cały czas, a na dworze jest ciepło, więc I don't know. Nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle w historii... Nie, no na pewno. Nie no, chyba nigdy na vlogu nie miałam takich jeansów. Bo ja w ogóle nie chodzę w spodniach. Jak już spodnie, to dresy od Strongpointa i tyle. Ewentualnie krótkie spodenki luźne Dominika. I zobaczymy, czy będzie mi wygodnie. Bo nie da się siedzieć w takich spodniach. Ja w ogóle ich nienawidzę. Nie wiem, jak typiarki to robią. Uważam, że sukienki i spódnice i spódniczki to jest coś stworzonego dla mnie. Dobra, jedziemy.
Pali powiedziała, że
Jestem bardzo zmęczona, więc bardzo szybki update jedzeniowy. Taka kolacja, zapomniałam dziś jakoś o jedzeniu. Jest to gotowy sos słodko-kwaśny z warzywami. Makaron, trochę resztek mięsa, które mi zostały i na wierzch ser mozzarella light. Więc tak. I słuchajcie, jeszcze jak wracałam z kina, to byłam tak głodna, że kupiłam sobie sokoliki. Dwie paczki, ale zjadłam tylko jedną. Więc no. Proszę bardzo, robi się plan kontentu. Ogólnie mi jest bardzo ciężko planować i ja zawsze robię tak po prostu to, co mnie natchnie, ale muszę jednak mimo wszystko jakiś plan mieć. <laughs> Dzień dobry, a to ja. Więc zapraszam Was na Instagrama i TikToka, bo tam jest też bardzo fajny content i będzie go bardzo dużo, mam nadzieję. Ja już od jakiegoś czasu myślę o solarium. No i stwierdziłam, że dzisiaj będzie dzień, kiedy pójdę. Nawet zrobiłam sobie wczoraj peeling, wszystko się przygotowałam, całe ciałko. No i stwierdziłam, że zapytam się Was na Instagramie, jak tam się przygotować, ale i było tyle, mam DM-ów, że to jest tak niezdrowe.
I jeszcze wiecie, no jakby okej, ja rozumiem, ja też jestem osobą, która promuje zdrowy tryb życia, ale można robić wszystkiego tak, żeby to było w 100% dla nas zdrowe. Ja też robię czasami rzeczy niezdrowe, czyli na przykład czasami piję alkohol na imprezach, czasami, nie wiem, co jeszcze niezdrowego robię. Długo się czasami patrzy w ekran, albo na przykład chodzę na solarium, mimo że nie chodzę, więc jakby no spokojnie, poza tym to też ja chciałam iść tylko raz, ale tak mnie po prostu wszyscy nastraszyli, że chyba wiecie co, jest słońce, więc pojadę się opalać do mojego domu rodzinnego i naprawdę łaknę słońca i chcę się opalić, szczególnie, że ja i tak jestem opalona, ja się bardzo łatwo opalam, tylko właśnie chcę jeszcze bardziej, tak jak byłam w Hiszpanii, ale to jest Polska. Czy ja wiem, że czerniak i tak dalej, że rak skóry, ale słońce to jest, wiecie, jakby no to jest słońce i ja raczej my jesteśmy stworzeni do życia w słońcu i nie mówię, żeby się na nie jakoś nie wiadomo jak eksploatować, ale no jakby nie przesadzajmy, okej? Proszę bardzo, nie ma nic lepszego niż wyżeranie rodzicom z lodówki. Skyr pitny, waniliowy, pyszny. Ogólnie kończy się ważność, więc już w ogóle wzięłam bez wahania. I na śniadanie, słuchajcie, dwie brzoskwinie i garść winogron i się opalamy. FBI. No i myślę, że będzie przyjemnie. Zastanawiam się, jak bardzo mnie widać, bo tu w sumie nie mam żadnych roślin, a ja jestem, no tak wiecie. Ale ogólnie mega przyjemnie, bo wieje wiaterek, więc fajnie. Słuchajcie, myślałam właśnie, że zjadłabym coś konkretniejszego niż same owoce i babcia przyniosła mi kanapkę, już ją zjadłam, z kotletem. Kocham surówkę i warzywka, więc super, a ja edytuję film obecny. Zobaczcie, jak ja wyglądam po tym opalaniu. Masakra, po prostu szczerze, leżałam przez godzinę, pół na jednej stronie, pół na drugiej. I myślałam, że wrócę, że zrobię sobie 10 minut przerwy, ale jednak to jest dla mnie too much, więc już I'm done. Nawet nie wiem, czy coś się opaliłam. Boże, jakie piękne te kwiaty. Ja jak zawsze, jak jesteśmy na tej działce rodzinnej, to jestem w raju. A o to wszystko dba mój tata.